I żebym się nie bał. No to się nie bałem.
Tak mówiła.
No.
Ale to mówiła do mnie. Panie Krzysica.
Nie, ale zaraz to, panie doktorze, jak z tą operacją? Wszystko dobrze poszło?
Większość. Właściwie źle poszła mniejszość. Właściwie skalpel źle poszedł. Wie pan, dobrze, że pan tego nie widział.
No, ale ja widziałem.
Jak pan to widział? Tak, a co? Narkoza przestała działać?
No, ale panie doktorze, ona chyba w ogóle nie zaczęła.
O, i bardzo dobrze. I ma pan nauczkę. Tak to jest, jak się chce oszczędzać na łapówkach. Na zdrowiu nie wolno oszczędzać. Przecież ja panu wyraźnie sugerowałem, żeby pan podał anestezjologowi kopertę. No i co?
No podałem. Podałem, no.
No to co?
Tylko że ja nie miałem koperty, to mu podałem pocztówkę. Nie.
No tego jeszcze nie grali.
No ale panie doktorze, no to jak z tą operacją w ogóle? No jest jakaś szansa, że to wszystko się uda?
Nie wiem, panie Krzysico. Są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda, tak? Ale szansa jest, pewnie. Bywają takie przypadki, że garbaty garbatego kładzie na łopatki.
No.
<laughs> Dobra, co? Albo jeszcze inaczej pana przyłatwię. Jak pacjent chce naprawdę wyzdrowieć, w takiej sytuacji medycyna jest bezradna. Ale ja na pana miejscu to bym się nie martwił.
Naprawdę?
Pewnie, po co?
O, <laughs> no.
Po co? Przynajmniej nie pójdzie pan do wojska.
No. Nie, ale zaraz, z jakiego powodu?
Z dwóch. Po pierwsze, pan już był.
<laughs>
A po drugie, no bez 5 metrów jelita, no niech panie żartuje, panie Krzysico, no.
Co? Co?
Bez jaj. I za to też pana serdecznie przepraszam. No, miał być rutynowy zabieg, zrobiła się operacja zakrojona na szeroką skalę, poszło także. Tylko to wszystko panu zafurkotało. Czy tak między nami to jakiś to taki straszny furkot to znowu nie był. <clears throat> No, trzeba uczciwie przyznać, że nie miał pan wczoraj swojego dnia.
Ja to wczoraj może i miałem swój dzień. I co z tego, jak trafiłem na pański?
Trudno, to jest medycyna. W medycynie błędy się zdarzają, tak?
No ale cuda przecież też się zdarzają.
Oczywiście, tak, pewnie.
No, no.
Ale rzadziej. Właściwie to nawet można powiedzieć, że cud jest wtedy, jak się nie zdarzy błąd.
No.
Czyli jak pan sam słyszy, no cuda są praktycznie wykluczone. W każdym razie ma pan w tej chwili na skutek operacji metr jelita.
Metr, tak?
Ale na szczęście, jak widzę, jest pan stosunkowo niewysoki. To powinno starczyć. W zasadzie to przepraszam pana za użycie słowa stosunkowy, które w pana przypadku jest anachronizmem.
Co? O nie, dosyć tego. Ja teraz idę do ordynatora. Jak on po tym wszystkim teraz pana nie wyrzuci, to to dopiero będzie medyczny cud.
Obrażalski. Nie wywali mnie, miał tyle okazji, żeby to zrobić, teraz też mnie nie wyrzuci. Nie wiem, czy ja fachowcem jestem? Chociaż nie. Chyba po prostu ojciec mnie lubi.
Przepraszam pana bardzo. Istnieje w polskim społeczeństwie taki zwyczaj, aby zostawiać puste nakrycie przy stole wigilijnym. Czy pan ten zwyczaj zachowuje?
Tak, tak, wie pan, zawsze z żoną zostawiamy wolne miejsce przy stole, żeby niespodziewany gość przyszedł, się rozgościł, tak.
A czy zdarzyło się panu kiedyś, że rzeczywiście jakiś niespodziewany gość przyszedł do pana na Wigilię?
Tak, zdarzyło się. Zdarzyło się, tylko że nie usiadł przy stole, no ale za to z piwnicy zginęły dwa rowery.
Który z was to siedzący byk?
Ja.
Nie wyglądasz na siedzącego.
A wyglądam na byka?
Na to już bardziej.
Czekałem na ciebie, chory koniu.
Zasnąłem na miękkiej trawie.
To twoja żona?
Kto?
Miękka trawa.
Nie, no skąd? Koleżanka. Wodzu, musimy się zjednoczyć i razem uderzyć na blade twarze.
Głupia sprawa.
Uważasz, że to głupi pomysł?
Nie, po prostu pytam o zdanie głupiej sprawy. Mów, głupia sprawo.
Chory koń to szczany lis.
Dlaczego mówią na ciebie głupia sprawa?
To były pierwsze słowa mojego ojca, kiedy dowiedział się, że moja matka jest w ciąży. Chory koń to szczany lis, ale nie uderzę na wroga, dopóki nie dowiem się, jaka jest wróżba łysej baby.
Duchy mi mówią, że już tu idzie.
Właściwie dlaczego nasz szaman nazywa się Łysa Baba?
Przyjął nazwisko żony.
Tak, dlaczego?
A chciałbyś się nazywać biseksualny karzeł?
Witajcie, wodzowie. O, chory koń, co za niespodzianka! Jak się czuje żona?
Dobrze.
Pozdrów ode mnie starą szkapę.
Hok, wodzowie. Kawa, herbata, a może coś gorącego?
Nie teraz, gorący kocurze.
Wodzu, myślałam, że jesteśmy na ty.
Nie teraz, kotku.
Chodząca pierdoła przesłała znaki dymne. Powiedziała, że się spóźni.
A co się stało tym razem?
Kosił zboże i bizon mu nawalił.
Dobrze, byku, idę. Zatem spotkamy się wieczorem na korridzie.
O, co za kobieta! Nie to co moja nieruchoma kłoda. Stara babo! A nie, przepraszam. Stara baba to twoja siostra, łysa babo.
Stara baba to mój szwagier.
Co mówią bogowie o zbliżającej się wojnie, łysa babo?
Niestety, gwiazdy są przeciwko nam. Mówią, że przegramy bitwę, bo jeden z wodzów nie posłucha rozkazu.
Który?
Głucha pała.
W takim razie musimy opuścić ziemię naszych przodków. Tylko dokąd pójść? Wszędzie się z nas śmieją, bo mamy takie śmieszne nazwiska.
Może skoro jesteśmy Indianami, to do Indii?
Nie, poczekajcie. Mam tutaj kawałek mówiącego papieru zza oceanu. Posłuchajcie. Przed komisją stanął żagiel i mówił o swoich kontaktach z wiatrem. Po przesłuchaniu kuny Gruszka nakazał ponowne wezwanie kapusty.
Jedźmy tam! Ten kraj to raj dla czerwonych.
Ho!
Nie ma chyba w Polsce stołu, na którym w czasie świąt nie leżałby tradycyjny polski wigilijny karp. A czy pani również podtrzymuje tą piękną staropolską tradycję?
Oczywiście, ja pochodzę z bardzo tradycyjnej rodziny. No, Wigilia bez karpia, ja sobie nie wyobrażam nawet.
Z karpiem jest jednak pewien problem, bo trzeba go najpierw, że tak powiem, pozbawić życia. Czy nie ma pani pewnych oporów psychicznych przed wyciągnięciem tego karpia z wanny i zatłuczeniem go tłuczkiem?
Nie, ależ skąd? Po pierwsze, ja go w ogóle nie wyciągam z wanny, ja po prostu wrzucam tam taką włączoną suszarkę do włosów. A wtedy ten karp tak robi tak. I już.
Ty dobry jesteś w krzyżówki?
Co?
W krzyżówki dobry jesteś?
Bardzo dobry.
To może byśmy rozwalili jedną, co?
Dobra.
Bo są do wygrania łyżwy, to jak wygramy, możemy dać twojej żonie, wiem, że lubi.
Bardzo to mnie rozśmieszyło to.
To co, grzejemy?
Tak.
Uwaga, gotowy?
Tak.
Sztuka Szekspira.
Co, to już od razu tak trudno? Ty to najpierw trzeba rozwiązać zagadkę, kto to był ten Szekspir. Ty, ale ja wiem, ty to był ten, co wymyślił i Alfa Romeo. Alfa Romeo.
Znałeś to słowo w ogóle? Alfa Romeo, pisz?
Pisać?
Tak, Alfa Romeo.
Może i Alfa Romeo, ale za dużo liter.
Nie, to liter jest sam raz. Tu masz za mało kratek. Ciaśniej pisz. Ciaśniej. No i co? I coś zrobił? I co zrobił?
O się nie zmieściło.
O się nie zmieściło. Na dół daj.
Jakaś dziwna ta krzyżówka.
Głupia. Przede wszystkim jest głupia.
Gatunek kaczki.
Krzyżówka.
Gatunek kaczki.
Krzyżówka.
Długopis. Ale gatunek kaczki jak się nazywa?
No krzyżówka.
Na co, worek z cementem?
Kaczka taka jest krzyżówka. Tak się nazywa kaczka. Krzyżówka.
Krzyżówka?
Tak.
No to mów! Jak to się pisze?
Normalnie. Chyba że jesteś mańkutem.
Morska ryba.
Paprykarz.
Pisać, że szczeciński?
Pisz ile się zmieści, tylko przyciaśniaj.
Szcze.
Paprykarz. Za słabo przyciśniałeś.
Długi pies.
Plemnik.
Na J.
Jajnik. Jajnik, jajnik.
Jajnik, jajnik?
Jajnik, jajnik.
Jajnik, jajnik.
Tak, jajnik, jajnik, pisz. Ale ciaśniej. Jajnik, jajnik, trzeba ciaśniej.
Drapieżny ptak, kuzyn myszołowa.
A widzisz, i to jest taki jego kuzyn.
Myszołowa.
Sokołów.
Pisać, że Podlaski?
Pisz ile się zmieści, tylko... Sokołów pod las.
Patrz jak pod jajniki podlas.
Temu pierwszemu zaraz oczy wylecą.
Z krzyżówki. Dobra. Mięsożerna roślina.
A to nie wiem.
Czy ja wiedziałem, to jest ta. Róża.
Róża? Co, zgłupiałeś jak róża?
Róża. Moja ciotka jest różak. Ona wpieprza mięcho. Normalnie kiełbasę to wciąga jak makaron. Tak. I nie ma.
Róża. Dobra. Stoi za pulpitem.
Ty, a co to jest pulpit?
Chyba coś do jedzenia. Chyba taki rodzaj kotleta.
No to tam stoi, to chyba róża! Taka nienażarta.
Se stanęła z widelcem. Dobra, róża. Ty, jak jest za mało liter, to?
To rozciągaj. Ciągnij różę, ciągnij różę.
Złap się, paprykarza gruba!
Tak?
Dobra. W tenisie 2 na 2.
Co w czym?
Co?
W czym?
A nie, dobrze, w tenisie.
A w tenisie, no!
Jadą po krawędzi wieśniaki. Czekaj, w tenisie 2 na 2 to ja wiedziałem. Jak tam ostatnio na ciebie żona krzyknęła?
Kiedy?
Wczoraj. O 8.
Ale o której? Łajzo.
O 9?
Debilu.
Debel tenisowy. Twoja żona się zna na sporcie. Tenis, łyżwy. Dobra, i ostatnie. Pracują na przykład w urzędach.
He, to proste. Złodzieje.
Spróbuję odczytać hasło. Uwaga. Po ułożeniu liter od 1 do 24 odczytasz złotą myśl Juliana Tuwima.
To wima?
Złota myśl brzmi: Usa da bystyrystyk rupt.
Jak?
Usa da
To już całe takie?
Jeszcze jest na końcu 3 chy. Ale już mi się nie udało wymówić. Julian Tuwim, złota myśl.
Ale wymyślił?
Przepraszam pana bardzo. Przepraszam pana bardzo, bo ja mam do pana takie pytanie. Co pan kupił swojej żonie pod choinkę?
Hantle.
To pana żona ćwiczy, tak?
Nie, ja ćwiczę.